Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Zanim zanurzymy się w dzisiejszy temat, zatrzymajmy się na chwilę i razem z muzyką oddajmy Bogu serca. Posłuchajcie tej krótkiej modlitwy w piosence, otwórzcie się na Jego obecność i pozwólcie, by Duch Święty przygotował Was na słowo, które dziś czeka. Zapraszam do wspólnej muzycznej modlitwy.
Pamiętasz modlitwę pańską? Te proste słowa, te prośby. Przyjdź królestwo Twoje, czy to tęsknota, czy tylko zobowiązanie? Współcześni myśleli, że miecze i trony, jarzmo okupanta. Lecz Jezus przyniósł coś nowego, poza murami, bez zgiełku miasta. Królestwo to nie jedzenie, królestwo to nie puchar, to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Taka jest prawda. Rewolucja Królestwa w sercu ma swój tron. Nie kręć się w kółko jak chomik, gdzie cel jest niedościgniony. Królestwo Boże, Królestwo Boże, niech przybliży się dziś. Porzuć swoje sprawy, ono wszystko się zatroszczy. Ty idź, szukaj Królestwa najpierw, a reszta będzie dodana. Niech Jezus panuje, zmieniaj świat. Jak często życie wygląda jak karuzela nocą. Ten sam pęd, ten sam ruch, a sensu brak, gdzieś ucieka z pomocą. Kręcisz się wokół siebie, bo myślisz, że to musisz sam. Działasz automatycznie, bez refleksji, bez żadnych bram. Lecz gdy Jezus wchodzi na tron, gdy mówisz: przyjdź, królestwo Twoje, kierunek się zmienia, oś serca to On, a nie własne boje. Nie musisz się troszczyć, ono wszystko zadba, to Jego zasada. Ty tylko pozwól Duchowi Świętemu, by charakter Twój kształtował. Rewolucja Królestwa w sercu ma swój tron. Nie kręć się w kółko jak chomik, gdzie cel jest niedościgniony. Królestwo Boże, Królestwo Boże, niech przybliży się dziś. Porzuć swoje sprawy, ono wszystko się zatroszczy. Ty idź, szukaj Królestwa najpierw, a reszta będzie dodana. Niech Jezus panuje, zmieniaj świat.
Życie w Królestwie to przywileje, to prawo i odpowiedzialność. Bycie wzorem Jego Syna to nasza w Nim jest powinność. Niech Twoje pragnienia przemienia, niech w Nim się objawia. Moc, sprawiedliwość, pokój, radość rozświetlają każdą noc. Rewolucja Królestwa w sercu ma swój tron. Nie kręć się w kółko jak chomik, gdzie cel jest niedościgniony. Królestwo Boże, Królestwo Boże, niech przybliży się dziś. Porzuć swoje sprawy, ono wszystko się zatroszczy. Ty idź, szukaj Królestwa najpierw, a reszta będzie dodana. Niech Jezus panuje, zmieniaj świat. Sprawy Królestwa, dziś wybierz jedną, zajmij się nią, napisz. Sprawy Królestwa. Niech świat usłyszy nową pieśń, bo cuda dzieją się każdego dnia, gdy On w centrum jest. Amen. Amen. Królestwo. Amen. Niech przyjdzie teraz.
Cuda każdego dnia. 13 grudnia 2025 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie kochani, oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Dziś wołamy Sprawy Królestwa. Wraz z Jezusem na świat przyszło Królestwo Boże. Czytamy: Upamiętajcie się, przybliżyło się bowiem Królestwo Niebios. Ewangelia według Mateusza, rozdział 4, werset 17. Kawałek nieba, nowa rzeczywistość, nowe rządy, nowe prawa i przywileje. Tego nie rozumieli jemu współcześni i żyli nadzieją, że chodzi o odbudowanie świetności ich królestwa, o wyswobodzenie spod jarzma okupanta. Jezus jednak mówił o czymś innym. Jest napisane, że Królestwo Boże to nie pokarm ani napój, lecz sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. List do Rzymian, rozdział 14, werset 17. O czym myślisz, kiedy wypowiadasz słowa modlitwy pańskiej Przyjdź Królestwo Twoje? Ewangelia według Mateusza, rozdział 6, werset 10. Gotowi na rewolucję Królestwa w swoim życiu? Zostańcie z nami.
Czy stoi za tym pragnienie, tęsknota, by Boże panowanie jeszcze bardziej objawiało się w Twoim życiu, w Twoim świecie, by Jego dzieci mogły trwać mocno w wierze, by w swej potędze chronił Cię od złych mocy, sprzeciwiających się Jego pełnemu panowaniu? Kiedyś moja córka miała chomiki, które nieustannie kręciły się na małej karuzeli wstawionej do klatki, niestety najczęściej nocą. Owszem, ruch został im zapewniony, ale tak naprawdę niczego nie osiągały.
Czy czasem tak właśnie nie wygląda nasze życie? Działamy automatycznie, bez refleksji, kręcimy się na karuzeli codzienności, najczęściej wokół siebie i swoich spraw, niewiele osiągając. Kiedy jednak Królestwo Boże pojawia się w naszym życiu, kiedy modlimy się, by Jezus zajął właściwe miejsce na tronie naszego serca, następuje rewolucja. Przestaje chodzić o nas samych, zaczyna chodzić o Niego i Jego pragnienia. Pozwalamy Duchowi Świętemu, by zmieniał nasze relacje, nasz charakter, nasze wybory. Bóg bowiem kształtuje charaktery ludzkie na wzór swego Syna. List do Rzymian, rozdział 8, werset 29. Czy wiesz, że życie w Królestwie Bożym niesie ze sobą przywileje, ale też odpowiedzialność? Jezus powiedział: ze wszystkich sił troszczcie się o sprawy Bożego Królestwa i o wzrastanie w Bożej sprawiedliwości, a wszystko, co jest potrzebne, będzie wam dodane. Ewangelia według Mateusza, rozdział 6, werset 33. Już nie musisz się troszczyć o siebie, bo jest ktoś, kto o ciebie zadba. Ty masz pozwolić Bogu przemieniać twoje pragnienia i dbać o Jego sprawy. A oglądając nas na Christian Culture Network lub Osobowość Plus, nie pomijaj reklam, kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij odcinek w całości. Twoje zaangażowanie pomaga algorytmom polecać nasz materiał dalej, niosąc Ewangelię do serc, które potrzebują Bożego Królestwa.
Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś, kto kręci się w koło. Niech usłyszy o sprawach Królestwa. Chcesz codziennych inspiracji na życie w Królestwie? Wyślij SMS CUDA na 697 473 741. Całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś. Wybierz jedną sprawę Królestwa i zajmij się nią dziś. Napisz w komentarzu Sprawy Królestwa i podziel się, jak Bóg działa w Twoim życiu. Jeśli to porusza Twoje serce, pomódlmy się razem.
Panie Jezu, dziękuję, że przybliżyłeś nam swoje Królestwo. Królestwo, które nie przeminie, w którym rządzą miłość i prawda. Pomóż mi dzisiaj, Panie, aby moje życie kręciło się wokół Twoich spraw, by mogło być błogosławieństwem i zachętą dla innych.
Jeśli ta modlitwa Cię poruszyła, kliknij Lubię to i udostępnij ten odcinek. Info. Linia Nadziei Christian Culture.
Są momenty, kiedy serce potrzebuje rozmowy, kiedy brakuje sił, kiedy potrzebujesz prośby.
Właśnie dlatego Christian Culture uruchamia Info Linię Nadziei, miejsce, gdzie możesz po prostu zadzwonić i nie będziesz sam.
Brat Paweł jest po to, by wysłuchać, pomodlić się, dać Ci otuchy Słowem Bożym, bez pośpiechu, bez oceniania, z sercem pełnym wiary.
Jeśli potrzebujesz rozmowy, jeśli chcesz, by ktoś stanął u twojego boku w modlitwie, zadzwoń.
Infolinia Nadziei Christian Culture. Zadzwoń pod numer 730 958 583. Jesteśmy z Tobą.
Amen.
Sprawy Królestwa, to one zmieniają wszystko, bo cuda się dzieją każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Oglądaj w całości, udostępniaj, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie Królestwo Boże jest priorytetem. Chcesz wesprzeć misję Christian Culture? Kliknij Super podziękowanie lub skorzystaj z innych form wsparcia dostępnych na stronie www.polskieradio.cc. Twoje zaangażowanie pomaga nam głosić Ewangelię. Niech Bóg Was błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj. Bądź częścią Bożej rewolucji miłości. Opracowali Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.
Szczęśliwego nowego roku z Jezusem, bo bez Niego nic z tego. Szczęśliwego
Chcesz, żeby twoje życzenia noworoczne miały prawdziwą moc? Podaruj najbliższym to, co najważniejsze. Przekaż to błogosławieństwo dalej.
To jest najwspanialszy duchowy prezent, jaki możesz im podarować.
Posłuchaj piosenki w całości. Znajdziesz ją na kanałach Christian Culture i Osobowość Plus.
A jeśli chcesz mieć ją zawsze pod ręką, pobierz na naszej stronie polskieradio.cc.
Szczęśliwego nowego roku z Jezusem, bo bez Niego nic z tego.
Szczęśliwego nowego roku z Jezusem, bo bez Niego nic z tego. Szczęśliwego nowego roku z Jezusem, bo bez Niego nic z tego.